Kochani, stoję przed hotelem Kelman, to jest taka chyba szwedzka firma, tak mi się wydaje, a jak nie, to i tak mi podpasowało pod filmik, o którym będę Wam opowiadać dzisiaj. Gdyż zaczęłam czytać książkę pod tytułem Krąg Polarny i to jest takiej szwedzkiej właśnie pisarki Lizy Marklund. To jest bardzo znana pisarka szwedzka, no ja niestety nic jej nie czytałam. I już mnie kryminał wciągnął, ale niestety praca mnie wzywa, więc idę dalej, a następnym razem opowiem Wam troszkę więcej o fabule. Moi drodzy widzowie, otóż tradycyjnie właśnie wróciłam z pracy i czekają mnie kolejne prace kuchenne, ale zanim to nastąpi, postanowiłam, że opowiem Wam króciutko właśnie o fabule tej książki, którą teraz czytam. Oczywiście na razie bardzo mało, więc dużo nie opowiem, ale na pewno naświetli Wam to mniej więcej tematykę, w jaką stronę idzie ta książka. Otóż rzecz się dzieje w mieście szwedzkim, trudna nazwa, więc posłużę się ściągą, Stentrask. I w tym właśnie w ogóle jest bardzo dużo nazw szwedzkich, no bo to jest szwedzki kryminał. W tym właśnie mieście mamy takie dwie perspektywy czasowe pokazane, bo mamy rok 1980, sierpień, i mamy rok nagle 2019, grudzień. <clears throat> I książka zaczyna się w bardzo ciekawym punkcie wyjścia, mianowicie w roku właśnie 2019 w części mostu, który zostaje remontowany, zostaje znalezione ciało kobiety.
Są to szczątki oczywiście kobiety i bez głowy w dodatku. No i okazuje się, że jest to taka Sofia, młoda dziewczyna, czy już nie młoda, ale była młoda, kiedy zaginęła właśnie w 1980 roku. I częściowo pokazuje nam tutaj autorka te wydarzenia, które działy się w 1980, a więc poznajemy tutaj grupę młodych dziewcząt, które prowadzą taki, można powiedzieć, no, klub czytelniczy, klub książkowy. Same z własnej woli robią coś takiego po zajęciach w szkole, w bibliotece. Każdorazowo jeden raz w tygodniu spotykają się. Razem 5 dziewcząt, 4 już teraz nie pamiętam, nie, chyba 5. I mówią sobie opinie, swoje po prostu zdanie na temat książki, którą jedna z nich wybiera na dany tydzień do czytania dla wszystkich i one wszystkie po tym tygodniu, jak już mają przeczytaną książkę, to się właśnie spotykają i dyskutują. No i tutaj wszystkich imion tych dziewcząt nie pamiętam. Generalnie już nam się pokazuje, że ponieważ jest to taki wiek około 18 lat, a więc pierwsze miłości, pierwsze jakieś takie, wiecie, zazdrości, porównywania się, no to widać, że jakiś konflikt się buduje między dziewczętami z tej grupy. I oczywiście chodzi gdzieś tam o jakiegoś chłopaka wikinga. No i teraz właśnie jakby jest to wszystko urwane, widzimy tylko, że jakaś dziewczyna najpóźniej opuszcza tę bibliotekę, zamyka drzwi, że inna też próbuje się dostać na autobus, którym dojedzie do swojej docelowej miejscowości zamieszkania. No i nagle mamy ten przeskok czasowy na 2019 w grudniu, kiedy już <clears throat> okazuje się właśnie, że czwórka tych kobiet ma już swoje życie, większość z nich założyła rodzinę, natomiast jak zostaje znalezione to ciało, no to już wiemy, że na przykład ten chłopak, o którym była mowa wcześniej, w tym 1980 roku, to on jest obecnie policjantem na komisariacie, nawet chyba szefem policji, ten wiking cały. Natomiast jedna z dziewcząt, z kolei Karina, też tam pracuje na komisariacie i ona właśnie jest panią polityk, reprezentuje jakąś po prostu partię, która nie do końca jest mile widziana w tym miasteczku. Ona się spotyka z szykanami, z takimi właśnie obrażeniowymi wyzwiskami w sklepie, jest oskarżana o rasizm. Ja do końca tu jeszcze nie wiem, jakie te poglądy polityczne są, myślę, że to nie będzie miało większego znaczenia w książce. Natomiast poznajemy ją jako taką typową panią domu, która ma dzieci, jest już właśnie dorosłą kobietą i ona, kiedy dowiaduje się, <clears throat> że to znalezione ciało należy do Sofii, bardzo mocno to przeżywa, widać, że jest zaniepokojona, coś skrywa, nie wiemy jeszcze co, ale ten wiking, właśnie szef policji, zapytał jakby ponownie tą kobietę, czy ona cokolwiek pamięta jeszcze z tamtych wydarzeń, mogłaby coś wnieść, bo on zamierza wszystkie te kobiety przepytać jeszcze raz. No i oczywiście tutaj ona zgrywa dobrą minę do złej gry, robi, że nic takiego, że jest spokojna i tak dalej, ale wewnętrznie tu wiemy, jak czytamy, że jest bardzo poruszona. Nie wiadomo, na czym polega ta tajemnica, którą skrywa, to będzie oczywiście pewnie opisywane, ale fajnie mi się to czyta, ponieważ po pierwsze jest to szwedzki kryminał, a więc dobrze napisany, po drugie nawet była to uznana za najlepszą powieść szwedzką kryminalną w roku bodajże 2021, więc zdobyła ta książka nagrodę. <clears throat> Czy zasłużenie, nie wiem, na razie no, za mało przeczytałam, żeby się móc wypowiedzieć, ale powiem Wam, że mimo tych właśnie dwóch ścieżek czasowych, no nie mylę się, wiem, o co chodzi, nadążam za fabułą, więc nie jest źle. Gorzej z tymi nazwami, no nazwiskami szwedzkimi, <laughs> które są dosyć trudne, ale tak samo zresztą jest i w tych norweskich książkach, bo jeżeli lubicie kryminały z północy, to na pewno znacie też Jo Nesbø i jego słynny cykl kryminałów bodajże 12 tomów, czy nie 14 nawet, o Harrym Holu, o takim słynnym policjancie. No ja tamtą serię całą mam za sobą, bardzo mi się podobała, dopóki nie poznałam Puzyńskiej, to była wręcz taka moja no, kultowa, ulubiona seria kryminałów. Natomiast z panią Lizą Marklund, która jest w Szwecji dosyć znaną, w ogóle na świecie jest dosyć znaną pisarką od kryminałów, ja spotykam się po raz pierwszy. Podoba mi się bardzo okładka tej książki i to, że akcja dzieje się w grudniu też, no bo to jednak wpływa na te klimaty, że w dodatku Szwecja, więc jest zimno, wieje, gołoledź, jakieś śniegi i to się bardzo przyjemnie czyta właśnie w okresie zimowym. Co będzie dalej, nie wiem, opowiem Wam, ale mam dla Was pewną niespodziankę związaną z tą książką, mianowicie, ponieważ jest to szwedzki kryminał, to i niech to będzie taki mój mały prezent dla Was pod choinkę. Jeśli ktoś z Was nie był nigdy w Szwecji ani w Danii, to zapraszam na krótką wycieczkę objazdową. Miałam przyjemność być w tych dwóch krajach, więc sami zresztą zobaczcie. Troszkę takich migawek i prezentacja dla Was z wyjazdu jako prezent na Boże Narodzenie. Pozdrawiam!